Witamy Państwa bardzo gorąco. Czekaliśmy, czekaliśmy i doczekaliśmy się. W końcu obejrzymy to emocjonujące starcie i jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się widowiskiem. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Przekonamy się, co przyniesie dzisiejsza odsłona rozgrywek rumuńskiej Superligi. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
A w takim składzie zacznie mecz Petrolul Ploiesti. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Seto. O, i to był książkowy odbiór piłki. Może teraz dobrze dograć do partnerów. To chyba wpadnie! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Centra w pole karne. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Schodzi do środka. Co teraz zrobi? Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Seto. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Schodzi z piłką do środka boiska. Ryzykownie, ale skutecznie. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Seto. No i po ataku, dobra interwencja. Teraz pora strzelać. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. O, naprawdę, dobra obrona. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny.
Ale uwaga, jest pod presją. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Bomba w górę. Gramy. To chyba wpadnie. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej
Teraz pora strzelać.
trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja.
Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrony. O, naprawdę, dobra obrona. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Dobrze się teraz zastawia z piłką. Nie odda jej za darmo. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Muszą teraz wracać. Będzie niebezpiecznie.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately? Thank you.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Uwaga, teraz! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Brawo, dobrze w obronie. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Sędzia stosuje korzyść, tylko czy to teraz wykorzystają? Rzuca teraz piłkę do środka. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Jeszcze chwila i koniec meczu. Zanosi się na to, że własny teren będzie szczęśliwy. Pytanie, czy zdołają to utrzymać?
Wydaje się, że wynik jeden do zera to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut. Można pokusić się o jakąś składną akcję i wykończyć ją strzałem. Ważne, aby formacja defensywna nie straciła koncentracji, bo to mogłoby być...
I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy gra nie idzie, ale wynik się zgadza. Kibiców na pewno cieszą trzy punkty.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. To chyba wpadnie! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Pierwszorzędny strzał głową, to powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej
Teraz pora strzelać.
trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja.
Piłka wybita, skuteczna interwencja obrony. O, naprawdę, dobra obrona. Ciągle groźnie, kolejny rzut rożny. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.